Dzisiaj zapraszam Was na omówienie idealnego przykładu roweru typu 2 w 1 Ridleya X Ride. Cześć, tu Bartek z Road-Racing. Tak jak Wam powiedziałem, zajmujemy się dzisiaj Ridleyem X Ride i chciałbym Was na początku tego filmu wyjątkowo zaprosić nie do ofert moich partnerów, do czego za chwilę Was zaproszę, a na wyścig nad morzem w Połczynie Zdroju. Wyścig gravelowy w sobotę i wyścig szosowy w niedzielę. Poczuć ludzi koło siebie, jak się jedzie na rowerze, to jest zawsze coś ekstra. Mało tego, wyzwala to dodatkowy gaz, dodatkowe możliwości. Większość PR-ów w życiu ludzie robią właśnie na wyścigach. Link do tych wydarzeń pod spodem w opisie. Jednym z organizatorów jest Jarek Marycz. Velo Baltic. Velo Baltic Gravel w sobotę i szosowy wyścig w niedzielę. Jest okazja się pościgać, nowe trasy, nowi ludzie. Warto tam wbić, warto się pojawić, polecam serdecznie. Polecam również ofertę partnerów kanału, czyli Evanlite'a. Tutaj macie jego koła w tym pięknym projekcie, który za chwilę będę omawiał. A Optyk Okular to mega firma handlująca okularami markowymi o różnych zastosowaniach, Oakleye, okulary na co dzień. Co tam nie wymyślicie, na bank coś znajdziecie. Ok, przechodzimy do tego roweru. Jak zobaczyłem dzisiaj jego zdjęcie jako gotowy projekt, bo ostatnim elementem tego projektu były koła, no to aż mnie po prostu zmroziło. Piękny rower, pięknie zrobiony i jest to rower, który nawiązuje do koncepcji stworzonej, mówiłem o tym wielokrotnie tej zimy podczas audycji nagrywanych dla Was. Koncepcja 2 w 1, czyli dwa rowery w jednym rowerze. Do czego to się sprowadza? Jest to możliwe w przypadku dwóch rowerów. Tu chodzi o gravele i o rowery przełajowe. Tu mamy akurat rower przełajowy. Na czym to polega? No mamy jeden rower, kupujemy go z kołami generalnie do przełaja, z oponą przełajową, ale w tym samym rowerze możemy zainstalować opony lub całe koła, w zależności od tego, czy posiadacie te koła. Oczywiście ten drugi wariant jest bardziej wygodny. Koła szosowe. Dzięki temu, no nie wiem, mieszkając w niedużym mieszkaniu, czy po prostu chcąc mieć po prostu jeden rower, jeden fajny rower, kupujemy raz, a mamy dwa zastosowania. Na 33-35 mm myślę, że się zmieści do tego roweru, tak patrzę na miejsca, które są kluczowe tutaj. To pozwala na spokojną jazdę po terenie, w przełajach jak najbardziej można się tym ścigać, jeżeli ktoś lubi, choć wiem, że nie jest to super popularny sport, może u nas, może bardziej w Belgii.
A u nas zdobywa swoją popularność i wielu ludzi mimo wszystko jesienią i zimą lubi się potaplać w blocie. Tu w Bolesławcu mamy między innymi wielokrotnego już mistrza Polski w kolarstwie przełajowym, Szczepana. I taka koncepcja jest naprawdę koncepcją fajną. Czym się różni, jeśli za bazę tej koncepcji weźmiemy rower przełajowy, a nie rower gravelowy? A różni się to kątami tego roweru. Proporcja stack do reach, o której tyle Wam mówiłem zimą, w tej konkretnej ramie, w tym rozmiarze XS, bo jest to XS-ka, to jest 1,33. To jest proporcja dosyć ekstremalna, trzeba powiedzieć. Jak widzicie, mój kolega Oliver, mimo że on standardowo jeździ na dropie tam jakimś 9-10 cm, no tutaj ma podkładki pod mostkiem, ale mostek jest przycięty pół centymetra zapasu, ale ma tutaj expander Dedy, takie ekspandery Ridley, no co by nie mówić, bardzo porządna belgijska marka stosuje w swoich rowerach, tu nie trzeba było nic kombinować. I w taki sposób Oliver ustawia swój rower, natomiast no jest to rama o kątach wymagających. Jeżeli ktoś nie jest w stanie takiego dropu uzyskać, jeździ na dropie 2 cm 3, co jak najbardziej też z różnych powodów może być możliwe, to raczej w CX-a iść nie powinien. I CX, bardziej bym nawet powiedział, oddaje sportową szosę zdecydowanie bardziej niż przerobiony na szosę gravel. Gravel, nawet jeśli jest to taki gravel uniwersalny, tak jak Ridley Kanzo Speed, który obecnie, mojego Kanzo Speeda obecnie ujeżdża moja Justynka, to z tego roweru bardziej da się zrobić sportową taką szosę o ostrzejszych kątach. Proporcja stack do reach to jest jedno, przypomnijmy, stack to jest odległość od środka suportu do podstawy, do szczytu tutaj rury sterowej, natomiast reach to jest długość, po długości odległość i tutaj w tym przypadku mamy tą proporcję 1,33 i przy takiej proporcji rower prowadzi się bardzo żwawo, przynajmniej sama pozycja na nim jest, bo za to prowadzenie odpowiadają już trochę inne rzeczy. Prowadzenie to jest bardziej też baza kół, która tutaj jak na rower przełajowy jest dosyć krótka i kąt główki, który jest tu stromy w ten sam sposób jak w rowerach szosowych. Tu baza kół jest zdecydowanie też istotną sprawą. Jeżeli masz wyjątkowo długi tył, to rower staje się taki mulasty, bym powiedział. Słabo reaguje też na depnięcia, bo depnięcie i jego efektywność to jest też sztywność tylnego trójkąta. Jeżeli jej nie ma, to jesteś w stanie, tu gdzie przekazujesz ten napęd, czyli na tylne koło, wychodzą takie, że tak powiem, ugięcia tego roweru. To jest możliwe przy długich tylnych rurkach łańcuchowych. W szosach obecnie takim limitem, jeśli chodzi o długość po stronie tej sportowej, to jest jakieś 410-408 mm. Poniżej tego producent nie zezwala na montaż napędu, żeby on miał porządnie działać. To powiem wprost, to nie są ograniczenia producentów ram, to są ograniczenia producentów osprzętu, czyli Shimano, Srema, Campy.
I to jest limit w szosie, natomiast no tu wiadomo, że z tym problemu nie ma, jest to trochę dłuższe. Cóż dalej, jeśli chodzi o sam rower, jest to aluminiowa rama X-Ride od Ridleya w pięknym malowaniu, ale to naprawdę pięknym. Już w kamerze pewnie będzie wyglądało to ładnie, na żywo wygląda jeszcze ładniej. Ten piękny widelec karbonowy z takim tutaj, z taką zebrą. Ta zebra to chevron. Pewnie część z Was zna historię z chevronem Shane'a Millera. Bardzo mu współczuję, że się w coś takiego wpierdzielił. Jak chcecie sobie to odszukać, to odszukajcie na kanale Shane'a Millera. Niesamowita sprawa, jak można się wrąbać w tych czasach w temacie prawa autorskiego. Tutaj, jeśli chodzi o malowanie, mamy białe napisy, czerwona rama, czyli taka klasyka od Ridleya, która wygląda zawsze świetnie. Aluminiowa rama potrójnie cieniowana, aluminium 7005, sztywne, reaktywne, bardzo, bardzo fajne. Generalnie ten rower wygląda świetnie, podobnie jak jakość spawów, no jest to bardzo ładnie obrobione. Tą ramę też mieliście okazję widzieć na kanale podczas unboxingu i tam mogliście już usłyszeć moje pierwsze zdania na ten temat. Jeśli chodzi o sztycę, to mamy tu sztycę bez offsetu marki Pro. Klasyczna obejma podsiodłowa. Napęd. Napędowi chciałbym poświęcić chwilkę dłużej. Jest to SRAM Rival. Pamiętacie moje opinie na temat SRAMa Force'a. Powiem, że jeżeli miałbym ze SRAMa kupować napęd do któregoś ze swoich rowerów, to byłby to właśnie SRAM Rival. Naprawdę chodzi to inaczej niż SRAM Force AXS. Nie wiem, co jest tego przyczyną. Dla mnie, jak we wszystkim w obecnym świecie, jeśli coś jest produkowane i wypuszczane później niż poprzednie grupy, jest szansa, że zaszedł jakiś upgrade, o którym producent nie mówi, bo uderzałby on w wyższe grupy. W każdym razie, jeśli chodzi o odczucia z jazdy, ta grupa działa szybciej. Miałem okazję się na tym przejechać. Przed chwilą sobie tu też zrobiłem mikrorundkę, żeby się w tym utwierdzić. Jeździłem na tym też wcześniej. Chodzi to bardzo, bardzo poprawnie. No jedyną wadą tej grupy jest jej waga, ale w moim przypadku to ja mam takie własne nadgabaryty, że akurat takie rzeczy mniej mnie trochę martwią. To te 200, 300, ok, to jest różnica, ja to rozumiem. W szosie kupujesz rower premium, chcesz, żeby on mało ważył, koledzy na kawie się spytają, ile twój rower waży, no zamiast 7, 8 powiesz 8, 3, to w prestiżu możesz trochę upaść w jakichś dziwnych dyskusjach, ale to nie ma znaczenia. Uwierzcie mi, że to nie ma znaczenia. W rowerze na pierwszym miejscu zawsze jest kolarz, a na drugim jest rama i koła. I te rzeczy decydują o tym, jakie rower ma wygarnięcie. W mojej prywatnej liście priorytetów wyżej od napędu stoją rurki, czyli mostek, kierownica i sztyca. Sztyca to jeśli chodzi o komfort, a tu jeśli chodzi o przekazanie mocy i o taką solidną jazdę. Natomiast napęd jest na samym końcu. Naprawdę ja tak myślę. Mam dobry napęd w swoich rowerach. Nie mówię, że jeżdżę na podstawowych grupach, bo lubię wysoką kulturę zmiany biegów, ale nie jest to dla mnie jakiś ultra priorytet.
Przejście z Dura-Ace'a na Ultegrę, ok, od razu się zgodziłem, no co się miałem nie zgodzić? Przecież to tak naprawdę jest bardzo podobne, różnica jest głównie wizerunkowa w wadze parę tam 250 gramów czy 270. Ok, wracając do Rivala, bezprzewodowa transmisja pełna, czyli nie tak jak w Shimano, że przerzutka jest podłączona do wspólnej baterii jedna i druga, czyli tu mamy baterię jedną, tam mamy baterię drugą. Kaseta tu jest 1036 w tym rowerze, o ile się nie mylę, albo 1030, nie sprawdziłem tego, przepraszam. Korba to jest korba, o ile mi wiadomo, Oliver ma tu korbę oryginalną SRAM Rival, ale z pomiarem mocy. Jest tu pomiar mocy, taką korbę dokładnie, widać go z tej strony. Jednak rekreacja rekreacją, ale jak się depnie i pociągnie, to człowiek chce później sprawdzić, ile tych watów było na jakimś wiarygodnym urządzeniu. I pedały, tak jak widzicie, są to pedały do MTB od Shimano. Oliver jeździ na shimanowskich pedałach. Siodło to kultowy Specialized Power. Bardzo estetycznie zawinięta owijka. Widzę, że Oliver owijki zawija bardzo ładnie, a u siebie te owijki zawija najładniej. Uchwyt do Garmina, wiadomo. Kółka to model od Evanlite'a, New Disc 50, popularny model w road racingu, używany przez bardzo mocnych zawodników na wyścigach. Gościł już w tym roku kilka razy na pierwszych miejscach zawodów szosowych. Takie oto koła zamówił sobie również Oliver. Zależało mu na sztywności, trochę mniej na wadze. Zamówił sobie w związku z tym wersję na okrągłych szprychach ze szprychą Delight. Piasty DT 350, idealny zaplot, idealne właściwości jezdne. Jeśli chodzi o taką 50, bardzo nowoczesny profil. Oponki to oponki Vittoria Corsa Control z Tanwallem. Wyglądają ok. Tanwall do takiej ramy pasuje. Czarne też by pasowało, ale Tanwall to zawsze takie coś. Myślę, że Tanwalla najgorzej znoszą ludzie, którzy z kolarstwem nie mają nic wspólnego. Oni uważają, że to są jakieś przestarzałe opony, że to brzydkie i tak dalej. Ciężko im jest to tłumaczyć, bo to tak jakbyś tłumaczył, nie wiem, komuś, kto kompletnie nie interesuje się fotografią, czym się różnią obiektywy Sony od obiektywów Canona. Czasami niektóre rzeczy nie warte są tego, żeby komuś je tłumaczyć. Po prostu nie warto i tyle. Podsumowując temat Ridleya X-Ride, Goat on Bike, czy coś podobnego, taki nick ma mój jeden z widzów. Na Instagramie zapytał się, ile ten rower waży. Bez pedałów, tak jak stoi, na wadze prawdy i szczerości road racingu 8,68.
Tyle waży ten rower. No nie waży on tam powiedzmy 8 kg, bo waży więcej, ale mamy tutaj ramę aluminiową i ciężką grupę SRAMa. To naprawdę można zrobić, jeżeli dla kogoś akurat waga jest najważniejsza roweru, no to spokojnie sobie jest tu pole do manewru. Można, jeśli chodzi o SRAMa, założyć Rivala, jeśli chodzi o Shimano, któregoś z GRX-ów. No jest tych, jeżeli akurat to Cię interesuje, a rozumiem, że niektórych może. Ja sam lubię niską wagę, chociaż wiadomo, że u mnie to ma najmniejsze przełożenie na cokolwiek, ale lubię, po prostu lubię, będąc świadomym tego, jak to tam jest ze mną, nie bójcie się, to po prostu można go odchudzić. Niemniej jednak ja uważam, że taka waga w przypadku roweru aluminiowego jest wagą po prostu super. No naprawdę nie widzę tutaj wielkich przyczyn i powodów. Byłem z Oliverem na przejażdżce, mamy tutaj taką rundę po hopkach. Tam Oliver sobie w jednym miejscu pod taką górkę 2-3% robi dwukilometrową tempówkę. No naprawdę odjechał bez problemu żadnego. O dynamice roweru decydują koła. Ta rama też nie jest jakaś upiornie ciężka. Jest też bardzo estetycznie zrobiona. Jeśli chodzi o spawy, o jakość tego wykonania, wygląda to bardzo, bardzo fajnie. Geometria Ridleya, akurat mi i Oliverowi jesteśmy bardzo podobnego wzrostu, on ma tylko dłuższe nogi ode mnie. XS to jest nasz rozmiar, jak szyty na miarę, jak rama custom. Także to jest rozmiar XS, mówimy o rozmiarze XS 8,69, jeśli chodzi o wagę bez pedałów. Na Evanlite'ach, New Discach, oponach oponach Vittoria Corsa Control 28 i o sprzęcie SRAM Rival. Nie ma tu też jakichś super ekstrawaganckich części typu lekka kierownica karbonowa czy jakieś siodło na karbonowych prętach. Nie uważam, że to są niezbędne rzeczy w rowerze. Ale jak ktoś lubi, to oczywiście też nie mam nic przeciwko. Taki jest kanał Road-Racing. Tu nie będziemy nikogo na siłę uszczęśliwiać. Jeżeli coś Ci sprawia przyjemność, jakaś, nie wiem, nietypowa konfiguracja, czy osprzęt, czy coś tam, czy ciężki, czy lekki, jest ok. To Tobie ma to sprawić na końcu przyjemność, a nie wszystkim wokół. Tym się kierujmy. Ok, ja teraz szybko się zbieram na imprezę wręczenia nagród dla stowarzyszeń u nas w Kinie Forum w Bolesławcu. Stowarzyszenie Road-Racing to jest duża 32-osobowa ekipa, profesjonalnie moim zdaniem <laughs> zarządzana, trochę mówię samo sobie, ale tak uważam, że mamy tą strukturę fajną, zarządzana, mam na myśli nie tylko siebie, ale i moich kolegów, skarbnika, zastępcę, kolegów, którzy zajmują się różnymi, różnymi rzeczami, chociażby projektami graficznymi. Wielu rzeczy w road racingu zajmuje się grafik i architekt. Super księgowy Krzysiu zajmuje się różnymi historiami, wspiera skarbnika w rozliczeniach, w skomplikowanych jakichś tam historiach typu wyjazdy czy coś.
Radzimy sobie. 40-latkowie mają w sobie jeszcze energię i mają już umiejętności zdobyte u siebie zazwyczaj w pracy, na studiach. I to wszystko, jeżeli mogą zastosować w miejscach, gdzie sprawia im to przyjemność, no zazwyczaj przynosi bardzo fajne efekty. Czego dowodem jest to, jak road racing działa. Okej, to co? Do usłyszenia w kolejnych i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Jakieś materiały postaram się jeszcze nagrać na czas mojej nieobecności. Tutaj na 2 tygodnie wyjeżdżam do Włoch. Tam również będę coś nagrywał. Jak się uda, to załaduję to stamtąd. Zobaczymy, jak tam z internetem w tym miejscu, gdzie będziemy, w Marche. I jeżeli tak, to jest szansa, że zobaczycie coś stamtąd na żywo. Do zobaczenia, trzymajcie się z road racingiem, a suba kliknęliście, klikajcie niezwłocznie, bo warto. Trzymajcie się, do następnego razu. Hej!